Zakończona siedemdziesiąt dziewięć lat temu druga wojna światowa to straszne wspomnienie, które trzeba pielęgnować i przypominać, dziś szczególnie najmłodszym, żeby mieli świadomość ogromu zniszczeń, jakie przyniosła na długie dziesięciolecia. Gniezno w tym dniu przypomniało o wojennych krzywdach, a uroczystość zorganizowana w parku imienia Tadeusza Kościuszki była lekcją historii dla potomnych. Wojnę w pamięci mają jeszcze jej ostatni świadkowie, kombatanci, obecni podczas uroczystości upamiętniającej tamte wydarzenia, wspominali o dramaturgii tamtych dni.
Dlaczego to jest takie ważne, żeby tu być? To wy panowie o tym pamiętacie i dlaczego powinniśmy pamiętać? I co wy byście chcieli powiedzieć młodym?
Chcielibyśmy młodym powiedzieć to, żeby kontynuowali nasze y, y, ciężko wywalczone zwycięstwa, bo myśmy o to walczyli, rodzice nasi i tak dalej, tak.
Rodzice nasi. Nie?
My byliśmy jako dzieci poszkodowane, nie byliśmy też, ja byłem na przykład w obozie z, razem z rodzicami w Austrii, nie? Kolega był w Niemczech, drugi kolega też w Austrii, także żeśmy byli porozrzucani po całym y, Europie.
W Austrii też.
No i jak dowiedzieliśmy się już o zwycięstwie, znaczy o zakończeniu drugiej wojny światowej, no to żeśmy pomału chcieli, musieli wrócić do kraju, z tym, że było ciężko wrócić, bo były tory poprzerywane, zrywane i to trwało bardzo długo.
Mosty pozrywane były wszystko.
Czym była druga wojna światowa?
Wielką klęską narodu polskiego w ogóle, no i, i przekleństwem wielkim, no bo po tej wojnie co, co, co nam zostało? Do dzisiaj się męczymy, nie? Nic, nic specjalnego, a młodzież tego nie uszanuje i co więcej możemy powiedzieć?
Jak pan wspomina te swoje wojenne lata?
No bardzo źle wspominam, bo myśmy przecież byli wychudzeni tacy, bo przecież jedliśmy tylko jakąś zupę z, z brukwi, nam dawali trzy razy dziennie i suchy chleb, nie? To jak mogliśmy wyglądać jako dzieci obozu, nie?
Tak, że przeżywaliśmy to bardzo kiepsko, no ale żeśmy przeżyli. I to było najważniejsze, żeśmy przeżyli.
Pod pomnikiem ku czci poległych w latach drugiej wojny światowej w Parku Kościuszki złożono wiązanki kwiatów i znicze. Prezydent Gniezna mówił o znaczeniu końca wojny.
Dzisiejsza rocznica jest jedną z tych, które powinny napawać nas dumą i chlubą. Świętujemy rocznicę zwycięstwa. Nasz kraj ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku znalazł się w obozie zwycięzców. Pokonaliśmy trzecią Rzeszę. A jednak smak tego zwycięstwa okazał się gorzki. Polska i nasz naród nie tylko byli jedną z największych ofiar zbrodni hitlerowskiej, ale szybko okazało się, że ceną zwycięstwa jest pozorna niepodległość. Nie zmienia to faktu, że męstwo i bohaterstwo polskiego żołnierza było powszechne. Przykładami są bitwa o Anglię czy Monte Cassino. Formy walki były zresztą różne. Bierny opór społeczeństwa, mniej lub bardziej spektakularne akcje szarych szeregów, zbrojne czyny różnych formacji, czy największa w Europie struktura państwa podziemnego. Świadczy o tym, jak bardzo umiłowaliśmy sobie wolność i jak trudno było nam pogodzić się z kolejnym w naszej historii zniewoleniem. Współcześnie mamy trzy zadania do spełnienia. Pamiętać o tej przeszłości, uczyć tej przeszłości, pamięci o tej przeszłości kolejne pokolenia oraz kształtować współczesny patriotyzm, który zakłada nie tylko gotowość poświęcenia dla wspólnoty, kiedy jest taka potrzeba, a pamiętajmy, w jakich czasach i w związku z jakimi okolicznościami przyszło nam żyć. A przede wszystkim przekazywać, że patriotą się jest każdego dnia. Szkoła, uniwersytet, praca, nasze codzienne pasje i obowiązki, nasza aktywność społeczna, działalność w organizacjach pozarządowych, czy po prostu proste i uczciwe życie to najlepszy, najlepsza wizytówka postawy dobrej córki i syna tej dużej i małej ojczyzny. Proszę dziś każdą i każdego z was, uśmiechajcie się do siebie i pamiętajcie, ile wszyscy razem mamy szczęścia. Żyjemy bowiem w wolnym kraju. Nasze bezpieczeństwo gwarantują stabilne sojusze. Możemy bezpiecznie podróżować po całej Europie, a i świat zdaje się być przed nami otworem. To jest właśnie owoc poświęcenia i oddania tych, którzy byli przed nami. To między innymi zasługa bohaterów drugiej wojny światowej. To jest nasze dziedzictwo i zobowiązanie. Musimy być, musimy być mu wierni i pamiętać o naszych bohaterach. Chwała bohaterom!
Bilans drugiej wojny światowej to sześćdziesiąt milionów jej ofiar na całym świecie. I co trzeba pamiętać nam potomnym, sześć milionów z nich było Polakami.
Żołnierze Wojska Polskiego, rodacy.